Z Ewangelii według świętego Marka. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Kochani, kilka lat temu tak zwana Doda, celebrytka, powiedziała o Piśmie Świętym, że to zbiór opowiadań, które napisali napruci winem i napaleni ziołem mężczyźni. Chyba użyła jakiegoś brzydszego określenia. Wczoraj albo przedwczoraj otrzymała wyrok i według tego wyroku zapłacić ma jakąś finansową karę za obrazę uczuć religijnych. I przy tej okazji odezwał się pan Michał Piróg, który powiedział, że Ewangelia została napisana przez zgraję ludzi, którzy dla nowo powstałej firmy za grubą kasę napisali takie dzieło, laurkę, wymyślone bajeczki o Jezusie Chrystusie. Rzadko mówię o tym, co nie dotyczy bezpośrednio duszy człowieka, serca i naszej relacji z Panem Bogiem. Rzadko mówię o rzeczach związanych z tym, co się dzieje w mediach czy w polityce, ale przy takiej okazji nie mogę tego pominąć milczeniem, dlatego że ci ludzie postanowili obrazić świętą księgę mojego Boga i w takiej sytuacji milczenie byłoby jakąś zdradą wobec Pana Boga. Nie chciałbym wypowiadać słów, które by były gorzkie albo obraźliwe wobec nich, bo nie po to jestem chrześcijaninem, żeby z kimkolwiek walczyć. Jezus mówił, nie walczcie ze złem. Dlatego po pierwsze chciałbym na taką prowokację odpowiedzieć słowami, którymi odpowiada Jezus Chrystus. A kiedy otworzyłem dzisiejszą Ewangelię, a wiadomo, że Ewangelia codziennie odpowiada na nasze pytania i codziennie jest bardzo aktualna, codziennie daje nam słowo na sprawy, które nas dotykają. Więc kiedy otworzyłem dzisiejszą Ewangelię, to usłyszałem, że krewni Jezusa przyszli do Niego i powiedzieli, odszedł od zmysłów.
A więc dzisiejsza Ewangelia daje nam dwie nauki. Pierwsza jest taka bardzo prosta. Jeżeli o Jezusie powiedzieli, że jest wariatem, że jest psychicznie chory, to dlaczego nie mieliby tego robić o apostołach, o ewangelistach, o uczniach Jezusa, także tych uczniach, którzy dzisiaj się od Niego uczą? Dlaczego nie mieliby tego robić jutro i aż do skończenia świata? Nazwali Jezusa wariatem, nazwali Go człowiekiem chorym psychicznie, więc i o nas mogą tak mówić. Nie ma w tym nic dziwnego. I jest to nawet oczywiste, normalne. Powinniśmy się z tym pogodzić i chyba się za bardzo tym nie martwić, bo w Ewangelii nie jest napisane, że Jezus uniósł się gniewem albo próbował cokolwiek tłumaczyć. Jezus przeszedł nad tym do porządku dziennego i nie zawracał sobie tym głowy. A druga nauka jest chyba jeszcze piękniejsza. Otóż gdyby ci biedni ludzie, którzy obrażają świętą księgę chrześcijan, ale przecież wiemy, że chodzi także o ludzi, którzy są tak prymitywni, że mogliby obrażać także święte księgi wyznawców islamu, którzy mogliby obrażać jakąkolwiek religię. Chodzi o ludzi tak prymitywnych, że nie znają żadnych świętości, że potrafią kpić ze wszystkiego. Na przykład takich, którzy potrafią kpić z Holokaustu, czy takich, którzy potrafią kpić z cudzego cierpienia, bólu albo z niepełnosprawności. Więc jeżeli są na świecie ludzie tak prymitywni, to raczej powinniśmy się nad nimi użalić, niż na nich gniewać. Ale ważną rzeczą jest to, że ci, którzy udają inteligentów, erudytów, powinni zadać sobie trud przeczytania Ewangelii. Gdyby ją przeczytali, natrafiliby na takie zdanie: mówiono bowiem, odszedł od zmysłów, i zrozumieliby, że jeżeli by Ewangelia napisana została przez ludzi, którzy chcą na tym zarobić, i jeżeli by została napisana na potrzeby nowo powstałej firmy pod tytułem Kościół katolicki, to w takiej Ewangelii, w takich zapiskach nie znalazłaby się ani jedna negatywna opinia o Jezusie. Nie znalazłby się ani jeden wypadek, ani jeden moment, w którym ktoś mógłby pomyśleć o Jezusie źle. Tymczasem apostołowie są tak uczciwi, ewangeliści są tak uczciwi, że piszą, iż o Jezusie były także negatywne opinie i to ze strony Jego najbliższych, ze strony Jego krewnych. Czy tak piszą ci, którzy piszą na zamówienie firmy, którzy piszą laurkę? Drogi panie Piróg, droga pani Dodo, drogi panie Nergalu, I wy wszyscy, moi kochani bracia i siostry, Ewangelia jest prawdą i weryfikuje się także tym, że przekazuje negatywne opinie o Jezusie. Kochajmy Ewangelię i szanujmy, nawet jeżeli w nią nie musimy wierzyć. Ja wierzę, że to jest Księga Życia i wierzę, że Zbawiciel, który mówi do mnie przez tą księgę, zbawi wszystkich, także was, biedni ludzie, którzy z Ewangelią walczycie. A wszystkich, którzy słuchają kilku słów o Słowie, bardzo proszę, żeby się za nich pomodlić, bo to jest najbardziej chrześcijańska i najbardziej katolicka postawa. Módlmy się za naszych braci i siostry, którzy jeszcze nie poznali Jezusa i dlatego mają odwagę Go obrażać. Dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i serdecznie zapraszam na jutro.